Nie wiem, czy to widać, ale delikatnie pada deszczyk. A ja tu spoglądam pod krzaczek. I czai się tu taki mały robaczek. Na razie wynajduję same takie małe grzybki, ale one przynajmniej nie są robaczywe. Przejdziemy przez mostek, zobaczymy, co będzie dalej. Może coś znajdziemy. No i jest kolejny. Bardzo fajny las. No i tutaj z daleka już dostrzegłem. Będzie to chyba podgrzybek. Tak, jest jeden. O, tu z tyłu widzę kolejny. Zobaczymy, czy zdrowe. A tutaj pod tą choineczką czai się kolejny. No, te dwa zobaczymy, ale widzę, że one są zdrowiuśkie. Tutaj robaka nie widać. Ten już troszeczkę z jednej strony spleśniał. Zaraz go sprawdzimy. No i słuchajcie, tutaj kolejny schował się między szyszkami. Ja de facto lubię te małe grzybki, ponieważ one są zdrowe, nie mają robaków. No a tutaj wzdłuż tego badylka kolejne dwa podgrzybki. O proszę. O, drugi tylko łepek mi się urwał. No to weźmiemy sam kapelusz. No i słuchajcie, ja stawiam sobie koszyk na takim stoliczku naturalnym i biorę te grzyby, które znalazłem. Wybaczcie, bo tutaj trochę się będzie trzęsło. Mam jedną rękę i przycinam od razu na miejscu, kroję grzyby na mniejsze kawałki. Sprawdzam, czy są robaczywe, czy nie, żeby nie było marudzenia później w domu. Coś ty tu przyniósł, kto to będzie w ogóle e, robił. Zdrowy. Kolejny.
Zdrowiuśkie są. Młode to zdrowe. Potem tylko przychodzę do domu, pakuję do suszarki i gotowe. No i zobaczcie, większość takich malutkich podgrzybków chowa się w krainie mchu. Taki mały podgrzybek. Wszyscy patrzą w dół, jak szukają grzybów, a warto też spojrzeć do góry, bo widoki też są niezłe. Zobaczcie, ten jaki ładny. Zobaczcie, jaka fajna półeczka na koszyczek. No tutaj już mam wszystko pokrojone, żeby w domu nikt nie mówił, coś ty tu znowu przyniósł i kto to będzie robił. Także korzystajcie z darów natury. Sami zobaczcie, ile tego jest. Tu już na powrocie jeden podgrzybek. Tutaj widzę kolejny. Też mały, nieduży. O, tu pod tym kolejny się czai. A lecę sobie dalej. Patrzę, a tutaj cyk. Kolejny fajny podgrzybek. No i jeszcze jeden. A to wszystko zaraz przy drodze, która leci tędy. No już zachód słońca. Słuchajcie, wracam do domu. Byłem na grzybach tylko przez, ja wiem, godzinę. Więcej było krojenia niż chodzenia, ale udało mi się nazbierać pół koszyka. Mam to już przygotowane, tylko przyjdę do domu, wrzucę do suszarki. No i więcej roboty już nie będę miał. Pozdrawiam z lasu i wybierajcie się na grzyby, bo jest wysyp. No to wracamy do domu. Taki mamy widok po drodze na Dzielec w Lądku Zdroju.